Także witamy w nowym odcinku. Dzisiaj jest z nami Red Bull Racing Bartosz Wróblewski from e, Koblanka. <laughs> Nie, ty jesteś Morzy, Morzycin.
Nie, Murzycyn.
To Amerykanie będą mieli problem z tym, jak będą oglądać film.
No.
<laughs> I dziura będzie. Na dół, na dół i rozpędź się. Niżej i się rozpędź. I dawaj ogniem. Niepotrzebnie wstaje. Dawaj do tyłu i z rozpędu. Do tyłu i z rozpędu dawaj. I rozpęd. Dawaj, na ko, na ko, na... Ale...
No co jest?
<laughs> Jak to co? Enduro. Dobra, dawaj. Do tyłu troszkę i dopiero. Do tyłu i... No jakbyś usiadł, to... To trzeba skoczyć. Co on tak wolno? Co on tak wolno się wlecze? Jadę tędy. Ohoho! Myślałem, że nie wiedziesz. No właśnie. No.
O!
Eee!
E, stamtąd gdzie Bartek!
Dobra, poradził się w końcu.
Tak, to ulubiona górka Maćka. Ja wiedziałem, że tak będzie.
Co?
Ja wiedziałem, że tak będzie. Nie zrobiłeś jednej ważnej rzeczy, nie podbiłeś go na koło i tak pyk do boku. To, co robiliśmy na zajęciach. Albo na dół. <laughs> Ale dzisiaj będzie. Maciek to lubi! No, proszę, jak ładnie widziałeś? Ja nie jedzie. Hała. Za szybko trochę. Co zrobili tam? No, zaraz będzie, ty. Tutaj, tutaj. Dawaj, dawaj. Gdzie? No, do prawej, do prawej. Dobra, dobra, dobra. I teraz wrzuć tu, wrzuć tu go, nie? Tutaj wrzuć i tu sobie wykręcisz. I wrzuć go za belkę. Enduro. No i dobra. Dobra, trzymaj. Działo ci ucieknie całkiem. Czekaj. A poczekaj. Bo nie siądziesz. Dobra, daj go na chwilę, puść. Eee, nie kop, nie kop, nie kop. Powoli go wepchnij.